Witam Państwa, Radosław Botew, Echo Mszczonowa. Jesteśmy we Wręczy, w miejscu, w którym już niedługo zacznie się budowa parku rozrywki, Park of Poland. Dzisiaj jest konferencja prasowa i uroczystość wkopania kamienia węgielnego. Postaram się to pokazać tak troszeczkę od kuchni, to znaczy za chwilę przejdziemy z kamerą do środka. Jesteśmy zarejestrowani, mamy akredytację. No i pokażę Państwu, jak to wygląda. Tutaj zbudowano wielki parking w miejscu, gdzie jeszcze niedawno rosła sobie tylko trawka i postawiono namiot, w którym odbędą się uroczystości. Tutaj widzimy ochronę. Dzień dobry. Dobry.
Tak.
Ma pan zaproszenie, to mogę zobaczyć.
A nie, nie mam fizyczne, mam zaproszenie ustne.
A czy pan też?
Tak, jestem dziennikarzem, tak.
Dziennikarz? Zaproszenie pan posiada?
To znaczy, że tylko mailem były wysyłane, więc nie mam tego, bo to myślałem, żeby...
To momencik, pan wejdzie, potwierdzimy.
Dobrze, dobrze. No już właśnie nas wpuszczono do wewnątrz. Jesteśmy w środku. Idziemy teraz tutaj do stolika obok. Tam są materiały prasowe dla nas, zarejestrujemy się. Także idziemy.
Jaka redakcja? Proszę bardzo, materiały prasowe dla pana. Proszę. Zapraszamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, Radosław Botew.
Łotew?
Botew przez V na końcu. Radosław Botew, tak.
Mhm. Jaka redakcja?
Echo Mszczonowa.
Proszę bardzo, materiały prasowe dla pana.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję. No zobaczymy sobie te materiały za chwilę. Sobie może usiądziemy. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Proszę Państwa. Mamy tak. Dostaliśmy pendrive'a chyba. Ruszyła budowa parku wodnego. Teraz tego nie będziemy czytać. Później sobie zobaczymy, co to jest. A teraz rozejrzymy się po sali. W tej chwili. Idziemy.
Tu widzimy makietę przyszłego parku rozrywki. Zawsze poradzimy. A tutaj są kopary. <laughs> To miała być uroczystość wbicia pierwszej łopaty, ale to chyba koparą będą wbijać. A nie, tutaj mamy też jeszcze miejsce. No dobrze. No więc tak to właśnie wygląda. Wrócimy za chwilę, będzie konferencja prasowa.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej związanej z rozpoczęciem budowy największego w Europie Środkowo-Wschodniej parku wodnego, jednocześnie pierwszego etapu większego projektu Park of Poland. Na scenie już za chwilę z nami są również pan Józef Kurek, burmistrz Mszczonowa, zapraszam. Proszę bardzo. Oraz pan Mooky Greidinger, inwestor Global City Holdings. A teraz oddaję głos panu Greidingerowi. Mr. Greidinger, the floor is yours.
Welcome all of you. Thank you for coming to be with us on this very great day. This is a dream that has been going around in our group for somewhere like 10 years already. Today we are really on the ground. There was a lot talked around in the press about this park. Are we really going to do it? Is it really going to happen? So it is happening. It took some time, not so easy way, but we are here in this great day and we are announcing the first stage of Park of Poland, which is going to be a big water park that will be built here. What we have done here, that we got a very big piece of land, which we put under the name Park of Poland. And the first stage of the Park of Poland is going to be the biggest indoor water park in Europe, which will be called Suntago.
So you are really here as media representatives, are the first people to be now looking at the new logo and the name that is going to become very big. Suntago itself, only the part of Suntago will consist of 20 hectares out of the 420 hectares that we have around the region here. The location really do not need to be explained to you guys. But still I would say that from day one, it was clear to us that we need to be in the center of Poland and very close to Warsaw. We need to have clear standing between important roads of this country, and indeed we are between the A2 and the S8. We chose Mszczonów a lot because of the influence of Mayor Kurek, who is here with us. So a few short details about the park. As you can see here, we are going to have a daily capacity in the park for 15,000 people. The park, which will be operational all year round because it's closed door with an option to open, and situated on a 20-hectare land overlooking 100 hectare of a lake. So Suntago, as you understand already, is going to be very big, and it will be divided into three parts. The Relax Suntago part will consist of an indoor and outdoor pool, will have an open roof, and of course restaurants, pool bars, and not forgetting to mention the 700 trees that will give us the real atmosphere that we want to have in this amazing place. Sonaria is the second part of Suntago, and in Sonaria we will find more the health direction. And the last, but for sure not least, the third part, which is more the entertaining part, Jamango. We are announcing today Jamango, which is going to be the real place for any youngster in Poland, and not even young, to come and have good time in it. 30 different water slides. And the total length, if you combine all the water slides together, is going to be 3 kilometers. So let's have a look, the first look on the realization of the relax part of Suntago.
Okay, so that's it for relax. And now have a look and the second part. And last, as I mentioned, but not least, Jamango.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Mooky Greidinger, dziękuję bardzo za zaproszenie na briefing i Pan Mooky już tyle powiedział i o tym, co to będzie, i o tym, jakie będą korzyści, że ja tylko mogę powiedzieć w tej chwili jedno. Dla mnie po 29 latach pracy w tej gminie jest to najszczęśliwszy dzień. Oczywiście dlatego, że zaczyna się ta wielka budowa. Mam świadomość, ile jeszcze nas ciężkiej pracy czeka, żeby zaprosić wszystkich Państwa na otwarcie tego pierwszego etapu. Ale warto było mieć marzenia i warto było spotkać na swojej drodze największego marzyciela, jakim jest pan Mooky Greidinger, bo to tylko jemu udało się przebić szklany sufit, jeśli chodzi o wielki park rozrywki. Jak wiecie Państwo, śmiałków, którzy podejmowali próby, było wielu, ale tylko Mooky Greidinger przebił szklany sufit.
Oczywiście musiał mieć do pomocy sprawny zespół ludzi i oczywiście wszystkim, całemu zespołowi dziękuję za współpracę. No i był potrzebny jeden taki mały człowiek jak ja, który czasami musiał zmienić nazwisko z nazwiska Kurek na Bednarski, bo na kłopoty najlepszy jest środek złoty, czyli Bednarski. A oczywiście zawsze są problemy, zawsze są kłopoty i ktoś musi próbować pomóc inwestorowi te kłopoty rozwiązać. Nie sam oczywiście rozwiązywałem, bo do współpracy miałem cały zespół ludzi i najwierniejszych moich ludzi, czyli Radę Miasta, bo w zasadzie to Rada aprobowała wszystkie decyzje i to Rada Miasta tutaj odegrała największą rolę, no, że wszystko dzisiaj o tym wszystkim możemy dzisiaj mówić. Oczywiście będzie na pewno rozwój tego projektu, bo Mszczonów jest szczęśliwy dla inwestorów. Każda z firm, która tutaj zainwestowała, rozwija się, rozbudowuje i również na pewno będzie się rozbudowywał Park of Poland i będą realizowane kolejne etapy, bo kolejne moje marzenie, oczywiście no, na pewno również i marzenie pana Mooky'ego Greidingera, to jest stworzyć tutaj ogromne centrum rozrywki, więc przemysł rozrywkowy, który będzie napędzał cały region i całą Polskę, ponieważ jeśli będą tu przyjeżdżali turyści, to oczywiście będą korzystali na tym wszyscy. I przy okazji również mieszkańcy Mszczonowa. A co do ewentualnych wpływów, to już rząd zadbał o to, żeby się ewentualnie gmina podzieliła wpływami, ponieważ Janosikowe, jeśli będzie w takiej postaci, jakiej jest, to praktycznie większość potencjalnych korzyści finansowych i tak w postaci Janosikowego przejmie rząd. Ale cóż, dobrze, że ta inwestycja jest u nas i zrobimy wszystko, panie Greidinger, żeby ta inwestycja się szybko zrealizowała i rozwijały kolejne jej etapy. Dziękuję bardzo.
Tadeusz Sułek, Życie Żarnowa. Panie prezesie, mam pytanie, czy są planowane kolejne wykupy gruntów w tym regionie pod tę inwestycję? Dziękuję.
At this stage, we have huge amount of land, and we will judge things according to the developments. At this stage, there are no plans.
Jarosław Więcek, z Żyrardowa i okolicy. Chciałbym zapytać, bo kiedyś były plany związane z wykorzystaniem wód geotermalnych. Czy one są, czy będzie tutaj odwiert również, z którego będzie korzystał park?
We are still analyzing the thermal energy which is underground. We'll probably be using it. It's still not finally decided, but any effort that we will be able to do with the thermal water will be done.
Dzień dobry, Napierała Justyna. Chciałam zapytać o drugiej planowanej od lat tutaj w centralnej Polsce inwestycji, o której mówi coraz częściej rząd polski, właśnie tu we Wręczy, czyli o budowie międzynarodowego lotniska. Co pan sądzi o tej ewentualnej kooperacji? Oczywiście nie ma jeszcze decyzji, ale coraz częściej mówimy o tym, słyszymy o tym.
I think in general, a new airport is always good news for the economy, for the country, and for sure for the people that are near to this airport. We don't have many details yet. This is a big move for the Polish government, and I hope that we will have more clear picture in the future, but it's only for the good.
Anna Wrzesień, TVP Warszawa. To wszystko wygląda bardzo imponująco. Chciałam zapytać o to, jaki będzie koszt wstępu do takiego parku i czy przeciętnego Polaka będzie na to stać, mieszkańców okolicznych miast, gmin.
The cost to enter the water park is not decided yet, but we are living here, we have a lot of businesses here. Be sure that it will be affordable and it will be a good bargain for families and for individuals that will come to spend the day in the new Suntago Water Park.
Państwo, jesteśmy właśnie po konferencji prasowej. Myśmy nie zadawali pytań, ponieważ pytania, które mieliśmy, zostały już odpowiedziane w prezentacji. Interesowało nas w szczególności, dlaczego akurat Mszczonów dostąpił tego zaszczytu, że tutaj będzie budowany park rozrywki. Inwestor na to pytanie, tak jak mówię, odpowiedział w prezentacji, więc nie było sensu zadawania pytań. Natomiast za chwilę, za około godzinę rozpocznie się ceremonia wbicia pierwszej łopaty.
Hotel Starego Geologu, łącznie okrągłą górkę.
Brawa oczywiście są mile widziane, ponieważ dzisiejsza okazja, dzisiejszy powód naszego spotkania jest absolutnie wyjątkowy. Myślę, że wyjątkowy dla tych, którzy mieszkają na tych terenach, pracują, żyją, ale i w ogóle dla całej Polski, czy tej części Europy, ponieważ mówimy o projekcie na skalę europejską i na skalę międzynarodową. Wyjątkowe wydarzenie, rozpoczęcie projektu Park of Poland. Suntago to pierwszy projekt, pierwszy step, który będzie właśnie tutaj miał miejsce, a dzisiaj moment bardzo tradycyjny, symboliczny, bo takie pierwsze włożenie łopaty, wkopanie pierwszej łopaty, by móc już rozpocząć oficjalnie budowę tego miejsca. To marzenie, które powstało w głowach wizjonerów, bo inaczej myślę, że nie możemy o nich dzisiaj mówić, dzisiaj stanie się chociaż w tej pierwszej maleńkiej części rzeczywistością. I pora poznać tutaj na scenie właściwie gospodarza dzisiejszego spotkania i tego wizjonera, tego marzyciela, który wcieli to wszystko w czyn. Inwestor projektu Park of Poland, Mooky Greidinger. Please join us on the stage.
Hello. Quite soon after we opened our first cinema in Poland, which was about 17 years ago, we tracked a very strong characteristic between our audience, our customers in the cinema. And this was the great affection and the great demand for family movies. Within a few years, once the cinema business became a little bit more mature, and you all know it so well as Cinema City, we started brainstorming what it is that will take us to a new stage, to a new business or a new attraction. One thing was clear to us, it has to be something around family. We started the dream something like 10 years ago. There were many up and downs, there were many changes on the way, but we were focused on the target, and with low profile, we moved step by step. We had many offers for locations. We analyzed many other locations by ourselves.
And then we were invited to meet a mayor of a city called Mszczonów, Mr. Kurek. And I remember this first meeting very well. While anyone until that moment said, "Are you really going to make it? Is it serious?" Or not saying it even to us. It took Mr. Kurek less than 30 minutes to say to us, "I trust you and I believe in your project."
Drodzy Państwo, dzisiejszy dzień jest dla mnie, jako burmistrza gminy Mszczonów, wyjątkowy, ponieważ dziś inaugurujemy budowę parku wodnego, który był marzeniem moim, radnych i mieszkańców gminy od wielu lat. Chciałbym Państwu przedstawić historię, skąd wziął się pomysł zbudowania parku wodnego w Mszczonowie. Wszystko zaczęło się od odkrycia wód geotermalnych w Mszczonowie i uruchomienia ciepłowni geotermalnej. Wtedy pojawiły się nasze marzenia o budowie parku wodnego z wykorzystaniem właśnie tych wód, do którego będą przyjeżdżać goście z całego regionu. To było prawie 20 lat temu. Do realizacji tak ogromnej inwestycji potrzebny jest inwestor. Jakiś czas temu przyjechał do Mszczonowa pan Mooky Greidinger. W trakcie rozmowy powiedział mi, że jego marzeniem jest zbudować park wodny z wykorzystaniem wód termalnych. Okazało się, że mamy takie same marzenia i nawiązaliśmy współpracę, której owocem jest dzisiejsze wydarzenie. Wkopania pierwszej łopaty pod inwestycję największego parku wodnego w Europie Środkowo-Wschodniej. Jestem ogromnie szczęśliwy, ponieważ park wodny przyczyni się do rozwoju całego naszego regionu. Dzięki tej inwestycji powstaną nowe miejsca pracy, otworzą się nowe możliwości rozwoju i przedsiębiorczości w różnych dziedzinach. Jestem przekonany, że park wodny przyniesie nie tylko korzyści dla Mszczonowa, ale obiekt będzie także wspaniałym miejscem rozrywki i spędzania wolnego czasu dla mieszkańców regionu, całej Polski i oczywiście gości zagranicznych. Zależy nam bardzo na rozwoju tego projektu i z całego serca życzymy całemu zespołowi, panu Mooky'emu Greidingerowi i jego teamowi sukcesu.
What is the most important for the guest, for the customer? What kind of attraction are you planning to do here?
So talking about Suntago, it's good to mention it's just stage one of the project. We didn't mention, but today the fence you see is on 20 hectares and we have altogether 420. So stage one will be the biggest aqua park in Poland and Central East Europe and the biggest indoor aqua park in Europe. We will have the longest slide indoor in Europe. It will be 327 meters. The slides altogether will be more than 3 kilometers.